Szczęść Boże, witajcie. Zapraszam na kolejne środowe spotkanie z myślą świętego Jana Pawła II. Tydzień temu zakończyliśmy nasze rozważanie dotyczące osoby Jezusa Chrystusa. Oczywiście cały czas patrzymy na Niego w świetle credo, które w każdą niedzielę i uroczystość uroczyście wypowiadamy podczas celebracji Eucharystii. Jednocześnie, kiedy tydzień temu kończyliśmy nasze rozważania dotyczące osoby Jezusa Chrystusa, patrząc na Niego jako na tego, który jest naszym Zbawicielem, Odkupicielem, na tego, który nas usprawiedliwił, powiedzieliśmy sobie, że właśnie to doświadczenie zbawienia, które dokonało się przez wcielenie, krzyż, zmartwychwstanie i w niebo wstąpienie, otwiera przed nami perspektywę nowego życia. Życia, które prowadzimy w Duchu Świętym. I w ten sposób jakby automatycznie i bardzo płynnie przechodzimy do naszych rozważań o Duchu Świętym. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy zobaczyli, w jaki sposób Duch Święty ożywia nasze życie duchowe. Ale zanim przejdziemy już do samego tematu, myślę, że ważna wskazówka i ważna myśl związana z osobą świętego Jana Pawła II, bo tutaj cały czas wpatrujemy się w niego i słuchamy jego nauczania. I święty Jan Paweł II jako młody człowiek otrzymał od swojego ojca modlitwę do Ducha Świętego, modlitwę o dary Ducha Świętego. Z taką intencją otrzymał ją, że aby być dobrym ministrantem, powinien modlić się dużo do Ducha Świętego. Ta modlitwa, jak potem sam wspominał w 1979 roku, kiedy przyjechał do Polski na pierwszą pielgrzymkę i spotkał się z młodzieżą akademicką pod kościołem Świętej Anny w Warszawie, towarzyszy mu każdego dnia. I rzeczywiście, jak też potem daje świadectwo kardynał Dziwisz, świadek pontyfikatu świętego Jana Pawła II, ta modlitwa do Ducha Świętego, dary Ducha Świętego, ale także inne modlitwy, takie głębokie nabożeństwo do Ducha Świętego było szczególnym rysem duchowości świętego Jana Pawła II. My bardzo często kojarzymy go z duchowością maryjną i to rzeczywiście prawda, ale ten drugi element, element właśnie Ducha Świętego jest jakby tutaj kluczowy też w jego pontyfikacie. Kiedy właśnie nieraz zastanawiamy się, gdzie jest źródło wielkości pontyfikatu Jana Pawła II. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, że właśnie w otwartości na działanie Ducha Świętego. Ale Duch Święty nie jest zarezerwowany tylko dla wielkich ludzi świętych. Duch Święty jest darem dla ciebie. Dla ciebie, aby ożywić twoją najpierw relację z Bogiem. Bo posłuchajmy, czym jest życie duchowe.
Życie duchowe, pisze w orędziu na 13. Światowe Dni Młodzieży święty Jan Paweł II, które tworzy więź między człowiekiem a miłością Bożą i kształtuje w chrześcijaninie wizerunek Jezusa, może stać się lekarstwem na chorobę naszej epoki, nadmiernie rozwiniętej pod względem racjonalno-technicznym, a nie dość wrażliwej na człowieka, na jego oczekiwania i na jego tajemnice. Zatem widzimy, że Duch Święty jest tym, który pomaga nam budować życie duchowe, to znaczy relacje pomiędzy nami a Bogiem, pomiędzy Tobą a Bogiem. Duch Święty prowadzi tą relację. I w jaki sposób? Teraz dłuższy fragment też wspomnianego orędzia na Światowe Dni Młodzieży, pokazujący pierwszy element działania Ducha Świętego w nas w budowaniu głębokiej relacji z Bogiem. Kiedy zaś zmartwychwstały Chrystus staje się obecny w życiu ludzi i daje im swojego ducha, dokonuje się w nich całkowita przemiana, choć pozostają sobą, a wręcz stają się w pełni sobą. Dzieło, które Jezus rozpoczął ze swoimi uczniami w ciągu 3 lat wspólnego życia, zostaje dopełnione przez dar Ducha Świętego. Wiara apostołów była na początku niedoskonała i chwiejna, później jednak staje się mocna i przynosi owoce. Przywracają zdrowie paralitykom, wypędzają duchy nieczyste. Ci, którzy niegdyś drżeli z lęku przed ludem i władzami, teraz nie boją się stawić czoła tłumowi zgromadzonego w świątyni i rzucają wyzwania Sanhedrynowi. Piotr, który bojąc się oskarżeń kobiety, zaparł się trzykrotnie Jezusa, teraz zachowuje się jak skała, którą pragnął zeń uczynić Chrystus. Także inni, jeszcze niedawno skłonni do ambicjonalnych sporów, teraz potrafią być jednym duchem i jednym sercem i wszystko mieć wspólne. Ci, którzy z takim trudem i tak niedoskonale uczyli się od Jezusa modlić, kochać i być misjonarzami, teraz naprawdę się modlą, naprawdę kochają, naprawdę wyruszają na misję jako prawdziwi apostołowie. Oto jest dzieło, jakiego Duch Jezusa dokonał w Jego apostołach. A zatem pierwszym owocem działania Ducha Świętego jest przemiana. Przemiana, która dzieje się w naszych sercach. I tutaj możemy mówić o dwóch rodzajach przemiany. Pierwsza, która ma wymiar bardzo mocno radykalny, którą chociażby widzimy w postawie apostołów. Tu papież to bardzo mocno podkreśla. Postawa apostołów tuż przed zesłaniem Ducha Świętego z czasu męki, kiedy są zamknięci z obawy przed Żydami w wieczerniku, kiedy przeżywają ogromny lęk, strach. I z drugiej strony moment, kiedy wychodzą umocnieni darem Ducha Świętego i mówią, to wy zabiliście Jezusa. Więc popatrzmy, jak wielka w nich dokonuje się wewnętrzna przemiana. Przemiana ta przede wszystkim dotyczy mocy wiary, to znaczy ufności, że Pan Bóg jest z nimi, że ich prowadzi, że Chrystus chociaż wstąpił do nieba, jest obecny, pośród nich i jest wierny słowom, które pozostawił, że jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Widzimy w nich ogromną odwagę do tego, aby wychodzić do ludzi, aby głosić Ewangelię, aby nie lękać się o swoje życie. Co więcej, oni cieszą się z tego powodu, że mogą cierpieć dla imienia Chrystusa. Ale ta odwaga wyraża się także chociażby w tym, że przekraczają granice Jerozolimy, przekraczają granice Samarii, wyruszają w różne krańce świata, aby głosić Ewangelię, aby nieść tą dobrą nowinę, czyli też jakby, no właśnie, opuszczają to, co jest im bliskie, przekraczają, dzisiaj byśmy to powiedzieli, strefę komfortu właśnie, żeby głosić Jezusa, żeby też podejmować w ogóle też zmianę swojego życia, takiego zaufania. Pamiętamy też w Dziejów Apostolskich te momenty, kiedy oni sprzedają wszystko. To jest odwaga. Sprzedaję wszystko, powierzam się Bogu, powierzam się tej wspólnocie. Z drugiej strony też widzimy wielką pokorę. Święty Piotr odkrywa to, co było tutaj mocno powiedziane, że jest mocny na tyle, na ile jest w bliskiej relacji z Jezusem. Już nie na sobie buduje, nie na swoich umiejętnościach, nie na swoich talentach, które na pewno miał jako przedsiębiorca, aby zarządzać ludźmi. Natomiast widzi, że w momencie kryzysu, w momencie trudu to nie wystarcza. Potrzebuje mocy z wysoka. Więc tu widzimy taką ogromną pokorę, też współpracę. Pamiętamy scenę chociażby apostołów, którzy nie chcieli sobie umywać wzajemnie nóg jeszcze w wieczerniku. Tu widzimy ich współpracę. Apostołowie, Duch Święty i my wypowiadają się, kiedy ogłaszają dekrety Soboru, pierwszego Soboru Jerozolimskiego. Więc widzimy tutaj to kluczowe myślenie, też trwanie na modlitwie, jedność, ale też wrażliwość na drugiego człowieka. To są też takie znaki, które też nam mogą być dostępne. To rzeczywiście widać ogromnie w tych ludziach, którzy przeżywają swoje głębokie nawrócenie, że stają się tymi, którzy odważnie też głoszą Ewangelię z o wiele większą pasją, odwagą, siłą, mocą niż ci, którzy przez wiele lat trwają przy Chrystusie jako chrześcijanie. Więc widzimy, jak mocne jest to doświadczenie, kiedy Duch Święty wkracza w życie człowieka. Ale co w przypadku tych wszystkich, którzy trwają przy Chrystusie, którzy budują z Nim relacje? Właśnie Duch Święty daje też także takie pogłębienie. Ono nie jest tak widoczne, ale to jest, też często mówi się o przemianie z kremowego w białe. To znaczy, że chociażby kiedy dotyczy to chociażby długości czasu modlitwy, kiedy otwierasz się na działanie Ducha Świętego, możesz modlić się dłużej, masz większy zapał do lektury Bożego Słowa, potrafię coś więcej dać jeszcze Panu Bogu. Tu jakby ten Duch Święty nas nieustannie prowadzi aż do całkowitej ofiary ze swojego życia.
Ta możliwa jest rzeczywiście w Duchu Świętym. I tam widzimy, że pierwszym działaniem Ducha Świętego jest przemiana, zmiana naszego życia. Ta taka bardzo zewnętrzna, widoczna, ale ta, którą tylko może my i Pan Bóg dostrzegamy. Po drugie, w katechezie z 3 czerwca 1998 roku papież mówi: w ten sposób Duch obecny jest w najgłębszym doświadczeniu Jezusa, doświadczeniu Jego synostwa Bożego, które sprawia, że nazywa On Boga Ojca Abba. Z tak wielką poufałością, z jaką żaden inny Żyd nie zwracał się do Najwyższego. Właśnie dzięki darowi Ducha Jezus umożliwia wierzącym uczestnictwo w swojej synowskiej jedności i intymności z Ojcem. Zatem drugie działanie Ducha Świętego jest to, że przynosi nam doświadczenie miłości Boga. To święty Paweł mówi o tym bardzo mocno, że Duch zostaje posłany naszych serc, aby niósł nam to doświadczenie miłości. To znaczy, że dzięki temu odkrywamy, jaki jest Pan Bóg. Czyli przede wszystkim Duch Święty pomaga nam pokonywać lęk. Lęk, który rodzi się chociażby wobec sakramentu spowiedzi, w ogóle przyjścia do kościoła, czy też stawania na modlitwie, bo co sobie Pan Bóg pomyśli, tyle mnie tutaj nie było, tyle mnie też, tyle się nie spowiadałem, co teraz będzie, albo coś takiego strasznego zrobiłem i jak teraz będzie. To lęk właśnie, to Duch Święty zawiera ten lęk, uwalnia nas od tego i daje nam takie głębokie doświadczenie miłości. Pamiętam takie rekolekcje, kiedy właśnie była konferencja o Bożej Miłości, potem poszliśmy do kaplicy i też miałem takie przeczucie, że nie wszyscy wierzą w to, co słyszeli, właśnie, że Pan Bóg jest cierpliwy, miłujący nas osobiście, nieskończenie, odwiecznie, niezmiennie. I wtedy mówię, jeżeli to nie wierzysz, módl się, módl się do Ducha Świętego. On przychodzi, aby dać ci to doświadczenie. I potem pamiętam, jedna z uczestniczek rekolekcji podchodzi przy księdza. W ogóle to do mnie nie trafiało, ale w tym momencie, kiedy się pomodliłam, rzeczywiście uwierzyłam, że jest to możliwe. Więc jeżeli masz problem w tym, aby dostrzec Boga jako kogoś bliskiego, kogoś, kto cię kocha, to właśnie zaproszenie do tego, by modlić się do Ducha Świętego, aby On dał ci doświadczenie Jego miłości. Dalej święty Jan Paweł II w orędziu na szóste Światowe Dni Młodzieży pisał: być synami Bożymi oznacza zatem przyjąć Ducha Świętego, pozwolić prowadzić się przez Niego, być otwartym na Jego działanie w historii naszego życia osobistego i w historii świata. Synowie Boży to znaczy ludzie odrodzeni przez chrzest i umocnieni przez bierzmowanie są w pierwszej linii budowniczymi nowej cywilizacji, cywilizacji prawdy i miłości, a są światłem świata i solą ziemi. Zatem widzimy, że tutaj papież pokazuje, że to też zmienia się nasza relacja do Chrystusa. To Chrystus staje się centrum naszego życia. Często mówimy o tym, że Pan Bóg jest najważniejszy.
Lepsze sformułowanie jest Chrystus jest w centrum, to znaczy wszystkie sprawy krążą wokół Niego. On jest punktem odniesienia wszystkich naszych sytuacji życiowych i w ten sposób jakby następuje ta też radykalna zmiana w naszego życia. Też regularna modlitwa do Ducha Świętego daje nam otwartość na dary, na charyzmaty, tak aby też zrealizować to, bo nie wystarczy postawić Chrystusa, powiedzieć sobie: Chryste, jesteś centrum mojego życia, ale właśnie my potrzebujemy duchowej siły do tego, aby to zrealizować, aby też każdego dnia konsekwentnie to wprowadzać. Każdy, kto chciał się zmienić, kto chciał się nawrócić, o tym jeszcze będziemy mówili o działaniu Ducha Świętego w kontekście nawrócenia w kolejnych spotkaniach, ale widzi, że o własnych siłach to jest bardzo trudne, ale właśnie Duch Święty jest tym, który pomaga nam dokonać i utwierdzić tej zmiany, dając nam specjalne dary, ale także charyzmaty, to znaczy, że też zaprasza nas do tego, abyśmy służyli innym, bo idąc za Jezusem, koncentrujemy się tylko nie na Nim, ale właśnie też na drugim człowieku, któremu mamy służyć, któremu mamy przychodzić z pomocą i do tego też jesteśmy uzdalnieni przez dary i charyzmaty. Dalej święty Jan Paweł II w Christifideles Laici w Adhortacji o miejscu świeckich w Kościele pisze: Życie wedle ducha, które wydaje owoce uświęcenia, pobudza ochrzczonych i wymaga od nich wszystkich razem i każdego osobna tego, by naśladując Chrystusa przyjęli Jego błogosławieństwa, słuchali, rozważali Słowo Boże, świadomie i aktywnie uczestniczyli w liturgicznym i sakramentalnym życiu Kościoła, pamiętali o osobistej, rodzinnej i wspólnotowej modlitwie, byli głodni i spragnieni sprawiedliwości, praktykowali miłość we wszystkich sytuacjach życiowych i służyli braciom, zwłaszcza najmniejszym, ubogim i cierpiącym. Zatem święty Jan Paweł II pokazuje nam, że Duch Święty daje też nam nowy zapał do czytania Bożego Słowa. Czyli najpierw w ogóle chcę czytać Boże Słowo, to jest decyzja, ponieważ co? Chcę poznawać Chrystusa, chcę poznawać Boga. Dlaczego? Bo odczuwam z nimi głęboką relację. Jeżeli kogoś kocham, to chcę go poznać, chcę wejść z nim w bardzo głęboką relację. To przede wszystkim dokonuje się poprzez Słowo, bo w Słowie Pan Bóg nam się objawia. Więc przede wszystkim czytam Słowo. Dalej Duch Święty daje nam zrozumienie Słowa. On jest autorem Pisma Świętego. Oprócz ludzi, którzy spisali, On jest tym, który czuwał nad spisaniem Słowa Bożego. I dlatego nazywamy Go autorem Bożego Słowa. Dalej pozwala nam to Słowo odnosić do siebie, nie tylko myśleć, co tam Pan Bóg powiedział, ale patrzeć, co mówi konkretnie do mnie, w jaki sposób to Słowo chce zmieniać, chce kształtować moje życie.
To daje nam też możliwość szukania w nim odpowiedzi na pytania, które noszę. Że właśnie pod wpływem Ducha Świętego, kiedy nie wiem, co zrobić, jak postąpić, właśnie pierwsza myśl, co mówi na ten temat Słowo, jak Pan Bóg zapatruje się na tę sytuację. I to daje nam takie głębokie doświadczenie. W końcu pozwala nam modlić się Bożym Słowem. To znaczy Słowo staje się inspiracją do tego, aby uwielbiać, dziękować, przepraszać, prosić. Staramy się też chociażby wchodzić w modlitwę psalmów, które są zapisaną modlitwą, która też uczy nas, w jaki sposób mamy się modlić. Ale także widzimy, że papież pokazuje, że mamy przeżywać na nowo sakramenty. To jest też szczególny czas spotkania z Bogiem. Patrzę przede wszystkim na Eucharystię jako na spotkanie z kimś, kto mnie kocha. Właśnie, że ja tak często też powtarzam to ludziom, że kiedy zastanawiałem się iść, nie iść na Eucharystię, kiedy spowiadałem się właśnie z tego, że nie byli. I popatrz na krzyż, popatrz, co Chrystus zrobił dla ciebie. Twoja obecność na Eucharystii jest odpowiedzią, jest dziękczynieniem za to. Właśnie o ile bardziej, kiedy mamy świadomość, z kim się spotykamy, właśnie, że to jest Chrystus, który na nas czeka i On tutaj jest obecny, no to jest takie wielkie zaproszenie do tego, aby właśnie, aby przyjść na Eucharystię. Potem też właśnie tu już trochę mówiłem o spowiedzi, że Duch Święty zabiera lęk, pomaga nam przygotować się do spowiedzi, przeżyć ją w większym pokoju, radości, jako moment właśnie pojednania, przebaczenia, zjednoczenia, a nie czas duchowych tortur. Święty Jan Paweł II mówił także o modlitwie, że Duch Święty jest tym, który ożywia modlitwę. Święty Paweł pisze o tym, że gdy nie potrafimy modlić się tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w błaganiach, których nie potrafimy wyrazić słowami. A więc widzimy, że Duch Święty w ogóle znowu zaszczepia w nas pragnienie modlitwy jako takiej, że ja chcę się modlić. Chcę się modlić, bo co? Bo spotykam się z Bogiem, bo spotykam się z Chrystusem. To On jest tym, który jakby wzbudza we mnie pragnienie spotkania, pragnienie zjednoczenia. Ale też zwraca uwagę szczególnie na modlitwę takiego uwielbienia, czyli takiej bezinteresowności. My często przychodzimy na modlitwę, aby narzekać, prosić, ale właśnie Duch Święty prowadzi nas do uwielbienia, do skupienia się na Bogu, na tym, jaki jest, co czyni w dziejach świata, co czyni w Twoim życiu właśnie, na takiej Jego miłości, wszechmocy, bliskości, delikatności. Właśnie Duch Święty, który pozwala nam poznać, uzdalnia nas go także uwielbiać, czyli zachwycić się nad Bogiem, ale też daje nam taką przestrzeń do wdzięczności, czyli pozwala nam dostrzegać dobro w naszym życiu, abyśmy mogli za nie Panu Bogu dziękować. I w końcu duch adoracji, czyli takiego trwania, takiego bezinteresownego, po prostu trwania w bliskości, tak jak trwa się z osobą, którą się kocha. I w końcu ostatni element, na który zwraca uwagę święty Jan Paweł II w przywoływanym już orędziu na 13. Światowe Dni Młodzieży.
Duch Święty ośmiela nas, każe nam kontemplować chwałę Boga w codziennym życiu i w pracy. Przynagla nas, byśmy przeżywali tajemnicę Chrystusa w liturgii i głosili Słowo Boże całym swoim życiem, przekonani, że może ono zawsze powiedzieć nam coś nowego. Pomaga dokonywać nieodwołalnych wyborów mimo lęku przed porażką, stawać czoło niebezpieczeństwom i pokonywać bariery między kulturami, aby głosić Ewangelię, pracować niestrudzenie na rzecz nieustannej odnowy Kościoła i nie osądzać bracia. Zatem zobaczmy, że to Duch Święty uzdalnia nas do ewangelizacji, uzdalnia nas do tego, abyśmy byli świadkami wiary. Nieraz pojawia się w nas taki zgrzyt, że właśnie może nieraz widzimy ludzi, którzy przeżywają trudności, jest ten lęk przed tym, aby powiedzieć, przyjść z tym do Chrystusa, albo są rozmowy wśród naszych znajomych i widzimy, że trzeba zająć stanowisko, bronić stanowiska Ewangelii Kościoła. Brakuje nam odwagi, brakuje nam śmiałości, bo brakuje nam Ducha Świętego, brakuje relacji z Duchem Świętym, brakuje modlitwy do Niego. Właśnie od Niego bierze się zapał, siła do ewangelizacji. On jest tym, który też jakby czasami, a jeżeli się pomylę, nie powiem, On dopełnia też naszego działania, tylko my musimy zacząć, my musimy dać przestrzeń. Właśnie nasze słowo, nasze życie ma być tym momentem, w którym On jakby zaczyna działać, staje się obecny pośród nas, kiedy w konkretnej grupie, w konkretnej relacji staje się obecny właśnie przez nasze świadectwo, nasze głoszenie, naszą modlitwę. Więc to jest ważne działanie. Zobaczmy więc, że Duch Święty dokonał przemiany w życiu apostołów, ale dokonuje przemiany w życiu także każdego, który o Niego prosi. Jeżeli chcesz, żeby też w Twoim życiu dokonało się to, co dokonało się w życiu apostołów, tylu wspaniałych, biblijnych postaci, na których patrzysz może, że też bym tak chciał, to wszystko jest dla Ciebie. A jak możliwe? W relacji z Duchem Świętym. Módl się więc i niech najlepszym postanowieniem na koniec tego spotkania, tej audycji, tej katechezy niech będzie pragnienie codziennej modlitwy do Ducha Świętego. Módlmy się, aby On zaczął w nas działać, aby przemieniał nasze serce, abyśmy stali się właśnie tym, zaczęli żyć nowym życiem w Chrystusie, do którego nas powołał i do którego nas przeznaczył. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.